Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you too.
Ja mam burdel w pokoju.
Happy birthday to you too.
Birthday to you.
Łap, musisz zdmuchnąć.
<laughs> Ale
Dziękuję.
Ładny torcik ci zaszykowaliśmy?
życzenie.
Ej no, to jest ta babeczka ta dobra? Ta.
Mhm.
Mm.
No, ta najlepsza. Pomyślałeś sobie?
Nie.
No to ja!
Jeee!
O nie!
No to się nie liczy.
Fioletowa.
No jeszcze raz, nie?
Fioletowa, dobra.
No fioletowa, no wiadomo, nie?
Mamy mały prezencik dla ciebie. Co prawda dzisiaj jest czwartek, Nikola ma dzisiaj urodziny, ale w sobotę wyprawiamy.
Taki o. Faj, fajna torba z tego wszystkiego.
Wstanę.
Właśnie, torbę taką sobie epicką.
Hejka widzowie.
No to buźki.
Dziękuję.
W tym roku taki malutki prezencik, widzisz, bo już, już masz trzynaście lat, już jesteś duża dziewczyna.
Wszystkiego
Już się boję.
No zobacz, no ale zobacz, zobacz, co
No też
Ja się
tutaj się...
jesteś...
boję.
Co? A tak, wiesz, no musisz sobie
Uwaga.
Uwaga, uwaga!
zobaczyć.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Czarno-złote, fajne?
No fajne czy nie?
No, coś sobie mają. Są fajne.
Okej.
Są, są piąte.
No dobrze, bo ja wybrałem na ostatnią chwilę.
Okay.
Są, gdyby nie ten pudelek, są bardzo ładne.
Takie myszka Miki. Ale
To nie jest
Ale się...
to nie widać, że to myszka Miki to przecież.
pudelek, to jest myszka Miki chyba. Tak to po domu.
Aha, myślałam, że jakiś piesek jest. Nie, no to fajnie, fajnie.
Ale to jest myszka Miki!
No.
No, myszka Miki. E, bo te są takie już, wiecie, no, zniszczone, więc będą cieplutkie.
No ale na zimę to już bardziej takie, nie?
E, spinki?
Tak, do włosków. Tam jakoś się tam zapina.
Spineczki. Dobra, super, mega fajne.
O, Sinsaya.
O, dziękuję,
No wiemy
No właśnie, no.
przyda mi się.
właśnie, tak, tak, to wiadomo.
<laughs> No właśnie.
O, co to?
Szalik.
Ale śliczne!
Co chcesz?
Ale śliczne, mega, super.
Gumeczki.
Mm.
No i zobaczcie, też Sinsaya.
Jutro do Nelci musimy iść z prezentami, bo jutro Nelcia ma urodziny.
O, z tego! Ale super!
Fajnie, bo masz na zdjęcia,
Portfelik.
Chciałam y, koszulkę z tego.
będziesz miała na kartę ten autobusową, tą y,
Tutaj, ale
Tak.
czółka, coś tam.
super jest ten portfelik.
No, a tutaj jeszcze coś masz.
Co tam jest jeszcze?
Nie tutaj, tam do w zamkniętym.
A ja tego nie ogarniam. Za dużo.
<laughs> Nikola, nie ogarniam cię, masz
Tu jest. Tu, z przodu.
A, Jezus, ten portfel to jest jakiś wielki.
zamek. No magiczne.
Dycha.
O Jezus Maria. No dziękuję bardzo.
Okej. Coś tam sobie jeszcze dokupisz do prezentu.
Dziękuję.
Okej, a tak, tak
Co tam jeszcze jest?
I uwaga, co tu jest?
wygląda.
Co to jest?
Kalendarz?
Jak to wygląda?
Notatnik?
<gasps> Ale śliczny!
No!
Zeszyt?
No!
Podoba ci się?
Tak, jest
I to był zeszyt, ja myślę, że to
Podoba.
piękny, z twardą okładką z Sinsaya?
jakiś ten. Pokaż no tutaj.
W
Był Sinsay,
My
Sinsayu był?
no.
byłyśmy, my byliśmy z tatą właśnie w Sinsayu i praktycznie wszystko
Ale super!
A jeszcze
tam.
Dziękuję bardzo.
świeczuszkę wczoraj ode mnie dostałaś? Gdzie masz świeczuszkę?
Tak.
No, też.
Jaką świeczuszkę?
Gdzie? Już, zobacz.
Wczoraj? Tu! Tu leży.
No właśnie, o, jeszcze taką świeczuszkę też dostała.
A, no tak.
No.
Taką.
O.
I tyle będzie pachniał cały pokój.
O, śliczne. No, e, w ogóle e, przed chwilą wstawiłam Instastory e, ten, e, gdzie mam e, TikToka w ogóle, kochani. E, już e, otworzyłam TikToka niedawno. E, kiedy oni to widzą?
No już teraz możesz, bo już masz trzynaście lat.
A kiedy oni to widzą?
Eee, nie wiem, no.
Tak jakoś trzy dni po. Więc zapraszam was, moja nazwa to.
Baby, it's your birthday. Now you don't have to wait no more. So get ready.
Więc zapraszam was serdecznie, ja już na Instagramie widziałam w ogóle e, tyle osób mi życzenia składało, teraz robię właśnie kolaż z życzeniami, żeby wstawić na Instastory.
A dałaś na Instagramie już wiadomość, <laughs> wiadomość, że masz TikToka?
No tak dałam!
Właśnie mówi o tym teraz.
Aha, aha, dobra.
Tak, i w ogóle mi życzenia składacie, to jest mega kochane, dziękuję wam wszystkim.
Tak, i Nikola co chwilę przychodzi do niej, a tam coś robi.
E,
Mama, zobacz, ile życzeń jej już zobacz, jak fajnie.
no bo to jest takie miłe!
Ale na TikToku czy na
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 Instagramie? Na
Instagramie mi życzenia
Instagramie.
Instagramie, a.
ludzie składają.
Ludzie.
No.
<laughs> Uuu.
Ludzie! To dziękujemy za pamięć widzom twoim kochanym.
Dziękujemy, super.
No.
Wpadajcie na sklep vlog nicol t v kropka p l.
Kiedyś będą takie piękne bluzki.
Niestety takiej koszulki nie ma, bo to jest Nikoli koszulka, ale są bardzo fajne inne.
<laughs> Ale kiedyś będą.
Nikola tam to obecnie ma w praniu chyba.
E, tak jest. Więc teraz zapraszam was na Instagrama i na TikToka, się cieszę.
A imprezka dopiero się, kochani, zacznie.
Będzie w sobotę, bo dzisiaj jest czwartek. Dzisiaj urodziłam się o dwunastej dwadzieścia.
Tak jest.
No właśnie. A mamy...
Ale super.
A nie o źle chodzi chyba.
<laughs> No raczej. Okej.
No to podobał się prezencik. Do zobaczenia w sobotę.
Aha. Jest super. Czekaj, gdzie tu jest światło? No może tak, o. Siemka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj e, znowu taki vlog z auta, ale nie taki zwykły, ponieważ dzisiaj są moje e, urodziny, w sensie były dwa dni temu, z tego co pamiętam, a dzisiaj świętujemy je ogólnie, czyli zapraszam rodzinkę, tak jak zawsze. E, no i teraz jedziemy gdzie odebrać tort, tak? Odebrać tort i tak, i balony.
Po balony jeszcze.
E, no i jeszcze trzeba kupić e, dwójkę, bo Nelcia też, bo jakby razem z Nelcią mamy organizowane urodzinki, będą dwa, dwa torty, więc jeszcze musimy kupić e, dwójkę, taką świeczkę z dwójką dla Nelci, bo mama mówiła, że nie ma. E, więc jeszcze kilka rzeczy, rzeczy trzeba dokupić. Ogólnie jest godzina chyba dwunasta.
A i papier, papier, żeby ten, owinąć na ci prezent.
Właśnie, e, bo kupiliśmy Nelci, w sensie to ogólnie rodzice kupili jej lalkę e, Baby Born z takimi różnymi akcesoriami, bo Nelcia kocha lalki, naprawdę jedną jej kupiliśmy chyba tak, na święta, no to naprawdę e, e, sobie wszędzie do wózeczka i zawsze no, wszędzie ją ze sobą nosi, więc myślę, że nowa jej się przyda jeszcze z akcesoriami, więc e, mam nadzieję, że się ucieszy, więc e, czy cały czas mówię więc, kochani, no.
Ona je nosi, całuje, tak.
E, zostawiajcie łapę w górę, subujcie kanał, no i widzimy się za chwilę.
Dobra, lecimy teraz do tego sklepu.
Więc e, teraz już tylko został tort. Jedziemy.
Torty!
Torty, no właśnie, w tym roku torty.
Dwa. Bo Nelcia ma ze świnką Pepą.
E, ja sobie wzięłam smak Oreo, e, bo mama, mama miała na swoich urodzinach Oreo i był bardzo dobry, więc e, też biorę i Nelcia ma ze świnki Peppy.
Uuu.
No nie?
Nelcia ma ze świnką Pepą, tak.
No to pa.
<laughs> Słuchajcie, to jest Nelci nowa zabawka. Dostała właśnie na urodzinki. Kto nie widzi, to wpadajcie na kanał Monika Antczak, prawda?
Tak, dokładnie.
Mama tu porządki robi, bo za dwie i pół godziny będą goście.
Też pokażemy.
A my już jesteśmy z tortem, nie pokazywaliśmy na miejscu.
O, torty, mm, niam, niam.
No, więc pokazujemy teraz. I to jest Nelci. Zobaczcie, jaki śliczny. Świnka Peppa, kurki.
Nelcia ma świnkę Pepę.
Mogę to dotknąć. O, dziwne.
Ty siada pupą na tym.
Co ty tutaj już sobie pobierasz?
Miałam już to takiego.
Co zrobiła?
Siada pupą na tym. No.
Zobaczcie, dostała piłę, tak się cieszy z tej piły. Można jej chyba bardziej nadmuchać, na pewno można, ale nie chcemy ryzykować. I jeszcze tu ma taką baby board. Ale, ale słuchajcie, nakarmiła, dała i dyda i na razie, na razie jest cisza. Na razie jest cisza. Dobra, teraz idziemy zobaczyć Nikoli y, torcik
Dzieciak grzeczna.
Ja już widziałam, jak odbierałam.
Oreo. I tak wygląda Nikoli torcik.
trzynaście lat Nikoli.
I have loved you quite some time.
White czekolada.
Piękny torcik. Dobra, to my słuchajcie, mamy dokończanie jeszcze takich sprzątanka i tak dalej, bo urodzinki robimy w domu, a fontannę czekolady mamy właśnie, nie wiem czy widzieliście już, kupiliśmy w tym roku, bo wyszło taniej niż byśmy, niż byśmy wypożyczyli.
No, śliczne. Oreo. W środku
Ty otworzyła sobie już tą lalę, mama, wiesz? Otworzyła sobie tą drugą lalę.
Którą? B, A, B, no.
Belis, tak? Belis ona. No, jeszcze ma taką laleczkę.
Jej,
I też butelkę, daj tata pomoże, no tata wyciągnie.
Albo mama.
No, albo mama. Jest, udało się.
Proszę bardzo. I Dydy oczywiście. O.
No i już masz komplecik.
I tutaj, mhm, no już super.
To co, do zobaczenia później, tak?
Kupujemy teraz fontannę.
Teraz fontannę już szykujemy? Nie, jeszcze. Jeszcze czasu mam do fontanny, nie?
No już niedługo. Tata jest.
Ej, właśnie, musimy tu sobie załatwić, słuchajcie, jakąś przeduszkę. Bo tu nie mamy kontaktu, tak się składa. Tu mam najbliższy kontakt, będziemy musiał iść tędy.
Tak.
No i dokończę wam. Kupiliśmy w tym roku fontannę, bo w tamtym roku wypożyczyliśmy fontannę za ile, mama?
Około dwieście złotych.
Około dwieście złotych kosztowała wypożyczenie fontanny u nas w mieście, plus jakieś tam słodycze były. Wszystko ładnie wyglądało oczywiście.
A teraz ile zapłaciliśmy?
A teraz zapłaciliśmy za stówkę, y, kupiliśmy w Media Expert y, fontannę czekolady.
Za osiemdziesiąt złotych czekolady.
Za osiemdziesiąt złotych czekoladę, tylko że ta czekolada, bo to specjalna czekolada tu wchodzi, ta czekolada starczy na takich chyba dziesięć przyjęć, także więcej podejrzewam.
Cztery mi powiedziałeś.
No dobra, pięć przyjęć, cztery, cztery przyjęć, czyli dwadzieścia złotych czekolada, stówka to to jest sto dwadzieścia plus jakieś chipsy, chrupeczki, sto pięćdziesiąt złotych, taniej wyszło. A efekt później pokażemy czekoladę, nie?
I na kilka lat.
No się okaże, chyba że się dzisiaj zepsuje fontanna.
I w ogóle ładne, ładną palmę kupiłeś.
A, że ładną palmę kupiłem. No dobra, zobaczcie, to jest ta ładna palma, co Nikola powiedziała.
O, mięsko zrobione, proszę.
O, tu szefowa kuchni, zobaczcie, co tu się dzieje.
Szefowa, szefowa, ale to jest nie wszystko, bo tu jeszcze będzie ser, tu będzie ananasik.
Wow.
Także jeszcze wszystko.
Aha, bo tutaj na to ser, a tu ananasik i ser.
Tak, a teraz ananas i ser, a tu mamy dewolajki.
Tutaj do, i schab, schaboszczaki polskie, słuchajcie.
Sobie zwykłe, także wszystko, słuchajcie.
Także tak pysznie będzie, później jak do stołu szefowa to przygotuje i zrobi, to wam pokażemy, jak to wygląda.
Tak jest, placuszki też mamy gotowe.
I kupiłem szefowej ulubione chrupki.
Okej.
I winogronko też jest do fontanny czekolady. Niestety truskawek Nikola nie było. Nigdzie, ani w Biedronce, ani nie było nigdzie truskawek.
Okay. Nie było, nie było.
Nie było nigdzie truskawek, naprawdę.
No nie było naprawdę truskawek, nigdzie
To czemu nie jeździliście?
Nigdzie nie było.
nie żeśmy nie mogli znaleźć.
Ale mamy inne rzeczy, także no... Podoba ci się ta piłka? Za rok na urodziny ci kupię taką.
Co macie? A banan jest?
Jest, a banan jest, widzisz.
Jest banan?
A co jest jeszcze?
Winogrono. Chipsy. Te, te, no jak nie, te paluszki. I jeszcze mamy paluszki zwykłe i mama kupiła, jak to się nazywa, te takie miękkie?
Yy, pianki, tak?
Pianki, o. I zawsze sobie możesz ogórka na przykład nadziać, jak chcesz w czekoladzie. O, ta tutaj, ta, to jest najlepsza mama na świecie, Nela, to jest najlepsza mama. Wszystkie dzieci są u niej szczęśliwe.
Halo? Siemi.
O, ta może już nie.